Witam Was wszystkich w odcinku trzecim. Omówimy sobie w nim zakup mieszkania z rynku pierwotnego, czyli zakup mieszkania od dewelopera. Zapraszam. 90% decyzji zakupowych przy rynku pierwotnym pada na etapie dziury w ziemi, czyli w momencie, gdy produkt jeszcze nie jest gotowy. Dzieje się tak dlatego, że klient kupujący dzięki temu, że zna już lokalizację, wizualizację budynku, może wybrać sobie dowolne piętro swojego przyszłego mieszkania, stronę świata, także układ. Również wraz z postępem prac na budowie rośnie również cena takiej nieruchomości. Dlatego decydując się na zakup mieszkania na początkowym etapie, czyli w tym momencie, gdy mamy największy wybór, mamy najlepszą cenę. Wraz z postępem prac budowlanych rośnie cena lokalu. No wiadomo, że w momencie, gdy budynek nowy, nowo wybudowany jest gotowy, cena jego jest największa. Zakup mieszkania od dewelopera odbywa się w trzech krokach. Pierwszym z nich jest podpisanie umowy rezerwacyjnej, a więc po wyborze danego lokalu wraz z garażem, komórką lokatorską czy miejscem parkingowym podpisujemy taką umowę rezerwacyjną. Odbywa się ona najczęściej w biurze sprzedaży dewelopera lub w biurze sprzedaży pośrednika, który obsługuje dewelopera. Wartość takiej umowy, czyli kwota rezerwacji, to jest kwota najczęściej między 5 do nawet 15 tysięcy złotych. Drugim etapem zakupu mieszkania od dewelopera jest podpisanie umowy deweloperskiej, w którym oprócz tego, że wraz z deweloperem określamy sobie cenę za dany lokal oraz termin realizacji budynku, to również określamy sposób płatności za ten lokal w budowie. Innymi słowy, deweloper zobowiązuje się do budowy w określonym terminie zrobienia określonych prac budowlanych, natomiast klient kupujący zobowiązuje się za każdy etap wybudowany zapłacić deweloperowi. Aż do momentu zakończenia budowy i uzyskaniu stosownych dokumentów, czyli pozwolenia na użytkowanie i uzyskania zaświadczenia o samodzielności lokali. Kupując mieszkanie od dewelopera, oczywiście możemy posiłkować się kredytem hipotecznym. Wkład własny w dużym uproszczeniu, jaki jest wymagany przez banki, to kwota 10% całej wartości zakupu. Decydując się na zakup, podpisujemy tą umowę rezerwacyjną, deweloperską, wpłacamy 10% deweloperowi, natomiast kolejne transze, kolejne płatności za dany wykonany etap deweloperowi będzie płacił bank w przypadku wzięcia kredytu hipotecznego. My dzięki temu nie zapłacimy od razu całej raty za mieszkanie, a jedynie będziemy płacić odsetkową część wypłaconego kapitału deweloperowi. Po wybudowaniu i po uzyskaniu stosownych wszelkich dokumentów klient może przenieść własność na siebie, czyli podpisać ostateczny akt notarialny.
Całość tego procesu oczywiście nie jest tak skomplikowana i wymaga jedynie dwóch wizyt u notariusza. Jeżeli ten odcinek miał dla Ciebie wartość i spodobał Ci się, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Do zobaczenia!